Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
No i witamy się z Prowansji, a dokładniej z Marsylii, czyli e, największego portu we Francji, nad Morzem Śródziemnym, e, na Morzu Śródziemnym właściwie, jeśli mówimy port. No i dzieje się tu mnóstwo. W porównaniu z tymi dwoma miastami, w których byliśmy przedtem, czyli w Montpellier i w Toulouse, no to tutaj co tu się nie dzieje? Po prostu tłumy, e, żeby nagrać pierwsze wejście i się z wami przywitać, no to musieliśmy trochę się nachodzić, żeby znaleźć choć trochę spokojniejsze miejsce.
No to jest jednak właśnie duże miasto, co od razu czuć, widać, takie śródziemnomorskie, już bardziej w stylu takim włoskim, mniej francuskim, no ale przecież skoro wielki port, no to tygiel kulturowy już od dawna, dawna przecież.
No dokładnie, tutaj do tego portu przybijają e, masy ludzi szukających lepszego życia. Każdego dnia w zasadzie do tego portu przypływają z Algierii, z Maroka, ale z też różnych innych miejsc, więc jest tutaj bardzo wielokulturowo, na pewno również kulinarnie, co mam nadzieję, że doświadczymy. Nie będziemy tutaj poprzestawać tylko na francuskich klasykach e, prowansalskich, ale też e, trochę postaramy się poszukać czegoś, e, no właśnie od tych e, mniejszości, które tutaj napłynęły i swoją e, kulturę przemyciły w jakiś sposób.
No właśnie, ja mówiłam, że ten wyjazd nasz jest na razie bardzo, bardzo pyszny, niczego innego od Marsylii nie oczekuję i się nie spodziewam.
No dokładnie, a w ogóle widzicie na naszych e, facjatach, że tak powiem, e, promienie słoneczne.
<laughs>
No i to jest też e, wspaniałe, bardzo nas to cieszy. Mamy szesnaście stopni, mimo że jest dzisiaj dwudziestego siódmego grudnia, e, więc e, zdecydowanie to nas ucieszyło i zachęciło, tak, do, <laughs> zachęciło do roznegliżowania się lekko e, tutaj na ulicach Marsylii, więc e, możemy przemierzać w bardzo komfortowych warunkach, no i troszeczkę tej witaminy D trzy e, zaciągnąć.
Siódmy. Kurtek brak. <laughs>
A od razu witamy się z wami ze specjalnością taką, o której chcemy wam od razu e, powiedzieć w pierwszym wejściu. E, to są navettes, navettes de Marseille. E, navettes Marseille jest, navettes, ja sobie sprawdzałem, że to jest e, prom, albo raczej czółenko, no i tutaj myślę, że to jest bardziej czółenko, to są takie ciasteczka bardzo charakterystyczne dla Marsylii, wytwarzane tutaj dosłownie w kilku miejscach, je kupicie niedaleko Starego Portu. No i chętnie je spróbujemy, od razu zobaczymy, bo jesteśmy strasznie głodni po tej drodze. E, już mnie próbujesz karmić, a mi nie można łatwo przerwać.
No tak, no.
E, bardzo, e, bardzo jesteśmy głodni po tej drodze pociągiem z Montpellier, e, więc na pierwszy głód właśnie pójdą te e, smakołyki.
<laughs> Próbuj ty, a ja powiem w międzyczasie, że pachnie, nie wiem, czy znacie ten zapach, to jest kwiat pomarańczy, to jest ten zapach, przepiękny.
Mm, o ma. Mhm, mhm. Tak, bo to jest mm, lekko cytrusowe, e, chrupiące, co ciekawe, ale w środku miękkie.
Bardzo, bardzo kruche. Mm, mhm.
Mm, no i ma taki też kwiatowy właśnie, mm, bym powiedział bardziej może nawet ziołowy posmak, prawda?
Mhm. Trochę tak, taki likierowy, trochę strukturę biszkopta takiego zwartego, no bardzo, bardzo pyszne.
Ale trochę twardsze niż biszkopt, ale bardzo fajne, warte zobaczenia ze względu na, na to, że właśnie nigdzie indziej e, tego produktu oryginalnego nie kupicie, więc w Marsylii e, warto po niego zboczyć.
Mhm.
Dosłownie kilka euro kosztuje mm, sto gramów, więc Nie jest to też jakiś wielki wydatek. No a my ruszamy już, żeby zwiedzać Marsylię. Nie tracimy ani chwili, bo tutaj tylko jedną noc, więc musimy bardzo intensywnie ten czas wykorzystać. E, przypomnę Wam tylko, żebyście subskrybowali nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Kliknijcie dzwoneczek i bądźcie z nami na bieżąco.
Zaglądajcie do nas na Facebooka, na TikToka i na Instagrama, gdzie wrzucamy sporo relacji z naszych podróży.
No to co, lecimy?
Lecimy!
No jedno z pierwszych miejsc, na które trafiliśmy w Marsylii podczas naszego zwiedzania, no to katedra Major de Marseille, katedra, która z zewnątrz spektakularna, te kopuły już z daleka, w zasadzie od razu jak wyszliśmy spod hotelu, te kopuły dostrzegliśmy. Wewnątrz nie mniej spektakularna to neo-bizantyjska świątynia z dziewiętnastego wieku, więc wcale nie taka stara. W środku na uwagę zasługuje na pewno piękna mozaika na podłodze, no i trójnawowa budowa kościoła posadowionego na planie krzyża, no zdecydowanie mniej bogato zdobiona, mniej tych witraży, znacznie mniejsze okna, ale na pewno warto tam wejść do środka, warto się przespacerować. W dodatku w środku trafiliśmy na taką instalację światła, światła, instalację ze szkła, która przedstawiała między innymi ryby, takie morze ryb wznoszące się do nieba, no bardzo symboliczne, bardzo wymowne w swej symbolice. No a od zewnątrz pięknie katedra wznosi się nad samym Morzem Śródziemnym, więc nie tylko my tu mamy piękny widok, ona również sobie może spoglądać w otwarte morze, a my idziemy dalej na spacer i zobaczymy, czym jeszcze Marsylia nas zachwyci.
Będąc w Marsylii nie można pominąć wizyty w Starym Porcie, a najlepszy widok na niego jest właśnie tam z góry, z Fortu Saint-Jean, a najlepszy, najlepszy z tej właśnie wieży, wieża Fanal, która kiedyś strzegła wejścia do tego portu, była bramą, była też latarnią morską i wskazywała statkom drogę. Fort Jean jest w tym momencie takim muzeum opowiadającym historię właśnie portu i Marsylii, tę morską stronę historii. Na górze przepięknie zorganizowana przestrzeń, ogrody z pachnącymi ziołami, pewnie dużo lepiej pachnące w lecie, teraz w grudniu, w tym zimowym, troszkę jednak chłodniejszym słońcu nie aż tak. No ale jest tu jeszcze jedno miejsce, które warto zwiedzić. Tutaj ta ciekawa konstrukcja z drugiej mojej strony. To jest Muzeum Mucem, opowiadające historię cywilizacji śródziemnomorskich, porównujące, właśnie znajdujące różnice między tymi wszystkimi i podobieństwa, co ważniejsze, cywilizacjami skupionymi wokół tego jakże ważnego morza. Mucem ma świetne opinie i gdybyśmy byli w Marsylii trochę dłużej, to na pewno zdecydowalibyśmy się na wejście, zwłaszcza że część ekspozycji jest darmowa, więc no naprawdę warto, warto tam zajrzeć, ale niestety czas nas goni, więc pooglądaliśmy sobie to muzeum z zewnątrz, weszliśmy kawałek tylko na taką promenadę, właśnie co ciekawe można obejść to muzeum dookoła, schodząc z góry tam z tego tarasu. Muzeum jest połączone taką kładką właśnie z Fortem Saint-Jean i można się stamtąd przespacerować, schodząc, obchodząc to muzeum dookoła takim, takim tarasem, aż właśnie nad samą taflę wody do ujścia portu.
Kiedy wybieraliśmy się do Marsylii, no to byliśmy pewni, że będziemy musieli spróbować lokalnego street foodu, no bo przecież Marsylia to miasto nieco bałaganiarskie, takie nieokiełznane, a że znajdujemy się w bliskim sąsiedztwie Starego Portu, w zasadzie w dzielnicy portowej, no to wiadomo, że musimy spróbować street foodu właśnie z morza się wywodzącego. No i co ja mam tu przed sobą? Mam tu przed sobą sardynki, sardynki po prowansalsku, właśnie z ziołami, z pomidorem, z cebulką. Oprócz tego mam taką wielką kanapkę z ośmiornicą w takim sosie z natki pietruszki z czosnkiem. No i mamy panis, to są takie specjalności lokalne, to są właśnie takie e, smażone placuszki. W niektórych miejscach one są, mają trochę inny kształt, podłużny jak frytki, no ale co ciekawe, one są z mąką z cieciorki zrobione i to jest takie ciepłe i pachnące, że już chyba nie wytrzymam i muszę spróbować. Mmm. Bardzo dobre, nieco bardziej takie wyraziste niż klasyczne frytki. Do tego mamy aioli, więc myślę, że zaraz jak sobie to wszystko tutaj zorganizujemy, no to będzie wspaniale smakowało. Ja powiem, że zatrzymaliśmy się właśnie w miejscówce Farfalulu. To jest taka miejscówka, gdzie z okienka lokalsi na bieżąco przygotowują, bo tu stoi non-stop kolejka, więc to jest wszystko świeżutkie, przygotowują właśnie te specjały. No i warto tutaj wpaść, bo też wasza kieszeń tego bardzo mocno nie odczuje, no bo tutaj naprawdę w granicach dziesięciu euro takie specjalności możecie spróbować na świeżo robione. Jeszcze ośmiornica i ja kończę, bo już te zapachy nie pozwolą mi dłużej <laughs> do Was mówić. Mm.
Drugi dzień w Marsylii rozpoczynamy w tak przecudownej atmosferze. Cudownie słońce mnie grzeje w plecy. No musieliśmy usiąść sobie w jednej z kawiarenek. Jesteśmy we Francji, więc tych kawiarenek jest mnóstwo. Wybraliśmy specjalnie taką, żeby siedzieć właśnie w słońcu. No i zobaczcie na ten widok. Cudowny, cudowny, stary port. No i w takim enturażu francuskie śniadanko smakuje oczywiście jeszcze lepiej. Mam tu kawkę. Kawa noisette, czyli takie espresso z mlekiem, nieodłączne nasze już tutaj. No i co ja tu mam do jedzenia? Oczywiście pain au chocolat, nie mogliśmy sobie odmówić, ale to już widzieliście, więc nie będę Wam pokazywać. Wszyscy wiedzą, jak wyglądają pain au chocolat, ale tutaj mam croque, croque monsieur. To jest croque madame i croque monsieur, to jest croque monsieur z dużą ilością beszamelu, z serem, chrupiące tościki. Mm. Mhm. Mm. I szynka w środku. Mm. Cudownie. I to słońce, zaraz czuję, że spalę sobie kark, nie wzięliśmy kremu do opalania, no bo przecież jest grudzień, jest koniec roku. Nie spodziewaliśmy się chyba aż tak wysokiej temperatury. No jest cudownie i z tym widokiem można zjeść elegancko śniadanie w Marsylii.
W Marsylii warto wybrać sobie chociaż jeden dzień, a w zasadzie jeden wieczór, kiedy położycie się spać nieco wcześniej, żeby następnego ranka wstać też trochę wcześniej, no i wybrać się na lokalny targ rybny właśnie w Starym Porcie. Możecie tutaj przede wszystkim podziwiać to, co rybakom udało się połowić w nocy, czy też wczesnym rankiem. No i pewnie też spróbować, jeśli macie apartament, no to możecie spróbować swoich zdolności kulinarnych i przyrządzić sobie coś, ale jeżeli nawet tak jak my śpicie w hotelu, nie macie takich możliwości, no to jest tu też lokalna gastronomia. Można na miejscu zjeść chociażby bułkę z ośmiornicą, ale też takie lokalne wędliny, które przyjeżdżają z niedaleka, dlatego że tutaj targ rybny w pierwszej linii brzegowej przechodzi płynnie również w targowisko z warzywami, z owocami, z wędlinami, serami. No naprawdę czego tu nie ma. Jest na pewno mnóstwo ludzi. Im wcześniej przyjdziecie, tym więcej tego miejsca będziecie mieli dla siebie, bo z czasem ludzi jest coraz więcej.
Długo wahaliśmy się i nosiliśmy z tą myślą, czy wspinać się na to najwyższe wzgórze w Marsylii, żeby zobaczyć katedrę Notre Dame, no i żeby zobaczyć całą okolicę. No ale było warto. No wiele kroków, trzydzieści minut około z portu starego tutaj szliśmy, no ale o ile mówiłem Wam, że katedra La Major tam góruje nad portem, gdzieś z tyłu za mną pewnie teraz majaczy tam, no to katedra Notre Dame de la Garde góruje nad całą okolicą, jak okiem sięgnąć, tylko góry gdzieś tam w tle na horyzoncie wybijają się może wyżej. No Lagarde, cóż oznacza to Lagarde? To w zasadzie opiekunka, strażniczka, no i ona czuwała, złota Matka Boska tutaj na szczycie, wielka figura, czuwała nad tym, żeby wypływające i wpływające statki do portu były chronione, były bezpieczne. Zresztą o tym, że miasto Marsylia to miasto portowe, świadczą chociażby malowidła, obrazy, które w środku na ścianach znajdziecie. No nie widziałem chyba kościoła, w którym by było tak wiele przedstawień morskich właśnie statków podczas sztormów, łodzi. Na samym ołtarzu znajduje się zresztą statek, no i te elementy są wszechobecne, no w każdym detalu tak naprawdę wewnątrz, no ale również złote, piękne, kunsztowne sklepienie, trójnawowa budowa, przez to kolumny, które z marmuru dwukolorowego kontrastującego ze sobą pięknie wyglądają. No sama katedra robi naprawdę ogromne wrażenie, ale nawet jeżeli takie obiekty sakralne nie są dla Was niczym specjalnym i tego nie poszukujecie podczas swoich podróży, no to ten widok rekompensuje wszelkie trudy wdrapywania się tutaj na szczyt. Może jestem taki mądry, bo jest grudzień i jest przyjemne piętnaście szesnaście stopni. Gdybym tu był w sierpniu czy lipcu, no to byłbym pewnie spocony dużo bardziej i, i, nie, i może ten uśmiech na mojej twarzy by nie był aż tak wyraźny, ale myślę, że kiedy byście w Marsylii nie byli, no to to miejsce warto odwiedzić i warto dać mu szansę, właśnie chociażby po to, żeby zrobić sobie piękne zdjęcia.
No i przyszedł czas, żeby coś zjeść. Kuba jak zwykle znalazł nam świetną miejscówkę, chociaż jak nas prowadził, to miałam pewne wątpliwości, gdzie my zmierzamy, dokąd i gdzie nas doprowadzi, bo weszliśmy w taką dzielnicę, no dość egzotycznie wyglądającą. Marsylia to jest miasto imigrantów, więc tutaj jest bardzo dużo tych społeczności takich Głównie z Tunezji i z okolic. No, w Tunezji się mówi po francusku, wszyscy wiemy dlaczego, no więc tych restauracji tunezyjskich tu jest ogrom, ale też znajdziecie i egipskie i tak dalej, no ale my postanowiliśmy właśnie na tę kuchnię tunezyjską, jesteśmy w miejscu Chez Yassine, no i tutaj ciężko nam się było zdecydować, bo wszystko brzmiało przepysznie, chociaż obawialiśmy się trochę, że będzie za ostro, no ale okazało się, że, że nie jest źle, a można poprosić też, żeby nie było takie ostre. Na pierwszy ogień zamówiliśmy sobie lemoniadę domową, tutaj robioną, chociaż w butelce takiej plastikowej można sobie do domu też kupić. Lemoniada ma bardzo ciekawy smak. Jest ewidentnie z całych cytryn zmielonych. Smakuje trochę, jakby była z miętą, ale tej mięty tam nie ma. Jest lekko gorzka, no wspaniale, wspaniale orzeźwiająca, słodka, ale wszystko, co z tych arabskich krajów pochodzi, to jest takie dość mocno słodkie, no ale no jest, jest naprawdę wspaniała. Ja zamówiłam sobie zupę, zupę, która nazywa się leblebi. Moja jest akurat z jajkiem. Jest to zupa z ciecierzycą, z domową harisą, w takich super glinianych naczyniach wszystko dostaliśmy. Spróbuję tę zupę. Mm, sporo cebuli, sporo natki pietruszki. Mm, ale dobra, wegetariańska, ale właśnie można w wersji z jajkiem, można sobie dorzucić tutaj jakieś mięso, tuńczyka i tak dalej. Mm. No bardzo, bardzo aromatyczna. Kuba zamówił sobie spaghetti z pomidorami, to smakuje trochę jak z takim pesto pomidorowym, suszonych pomidorów i z kurczakiem. Też fajne danie, też aromatyczne. Do tego jeszcze spróbowaliśmy kefteji, czyli takie siekane warzywa, grillowane, papryka z cebulą z, i do tego podane z frytkami. Tu też zaznaczone właśnie, żeby nie było takie ostre. <laughs> Wszystko jest tutaj bardzo smaczne i aromatyczne. Do tej zupy jeszcze dostaliśmy chlebek i w menu jest aż napisane, że bardzo smacznie właśnie ona pasuje z takim chlebkiem. Mm. Więc nic, tylko zajadać się i czerpać garściami z tej wielokulturowej Marsylii.
No i kończy się nasza przygoda z południową Francją, grudniowa przygoda. E, Kończy się nasza przygoda z Marsylią. Trzeba e, lekko podsumować e, ten wyjazd, ale zanim przejdziemy do podsumowania, no to chyba mamy jeszcze jedno miejsce, które warto polecić, co?
Dokładnie, bo być w Marsylii i nie kupić sobie kostki mydła, to by była zbrodnia, więc my takie kostki mamy, ale, ale najpierw właśnie odwiedziliśmy Muzeum Mydła, no bo przecież Marsylia jest znana ze swojego Savon de Marseille, czyli mydła marsylskiego od wielu, wielu wieków już produkowanego właśnie tutaj.
No i to słynne mydło z jednorożcem. Może pokaż jeszcze raz tutaj e, torebkę, na której widać e, w, W jakiej firmie dokładnie byliśmy w samym porcie, w samym starym porcie jest takie muzeum. No i co ciekawe, to jest też super opcja, bo bilet do muzeum kosztuje dwa i pół euro, ale w tej cenie otrzymujecie mydło. Mydło, które normalnie w sklepie kosztuje dwa euro dziesięć centów, więc tak naprawdę zwiedzanie muzeum macie za jakieś grosze, no i zdecydowanie warto. Nawet co nas zaskoczyło, mieli dla nas tłumaczenie na polski wszystkich jakby informacji, które się w muzeum znajdowały, więc to też fajna rzecz, bo mogliśmy cały proces powstawania mydła, taki tradycyjny proces powstawania mydła poznać, no i to było dla nas bardzo pouczające i, i, i myślę, że ciekawe.
Tak, bardzo ciekawe, można zobaczyć te stare maszyny, które były używane do wyrobu mydła i te troszeczkę nowsze, zobaczyć te fajne stemple stare, jakieś etykietki, no wspaniałe muzeum, niewielkie, ale warto.
No i wąchać, wąchać mydła i odgadywać zapachy, to też była nie lada gratka, super takie doświadczenie sensoryczne, więc jeżeli będziecie w Marsylii, to myślę, że Muzeum Mydła warto odwiedzić.
No właśnie.
Mm.
A jeżeli nie, to chociaż sobie kupić kostkę tego wspaniałego, pachnącego lawendą i prowansją mydła.
No dobra, a podsumowując sam pobyt w Marsylii, no bardzo krótki, bo dosłownie jedną noc, ale bardzo intensywny. Wczoraj widziałem, że ponad dwadzieścia tysięcy kroków zrobiliśmy, dzisiaj pewnie kolejnych kilkanaście, więc udało nam się trochę zobaczyć. Wydaje mi się, że miasto bardzo multikulturowe, bardzo takie e, pełne doznań. E,
I pełne ludzi wszędzie, i dźwięków, i zapachów, i kolorów, i takie bardzo, bardzo intensywne w ogóle.
Myślę, że warto na je, mu dać szansę na weekend lub na może dwie, trzy noce maksymalnie. Łatwo się do niego dosyć dostać z Polski, z wielu miast. W sezonie tych połączeń jeszcze przybywa, więc Marsylia na pewno jest takim miejscem, gdzie można też się i dobrze bawić, i spędzić czas jakby na zewnątrz, na mieście, w różnych restauracjach, klubach, no ale też można i kulturowo się nieco uduchowić i, i odkryć, prawda?
No i przede wszystkim dobrze zjeść, prawda?
No i dobrze zjeść, no właśnie, ta, e, ta ciemna strona, mroczna strona Marsylii, czyli bardzo liczna migracja, która sprawia, że w Marsylii jest naprawdę e, no, bardzo różnorodnie, ale też są i złe tego strony, jak wiecie, mnóstwo ludzi na ulicach, e, e, którzy nie mogą znaleźć schronienia, więc e, z dziećmi całe rodziny na ulicach spędzają e, wieczory.
<laughs>
To było takie dosyć dojmujące doświadczenie, no ale z drugiej strony fantastyczna kuchnia, wpływy Orientu, wpływy północnej Afryki e, właśnie na kuchnię, którą w Marsylii możecie spróbować. To jest ta piękna, no i smakowita strona migracji, która właśnie pomiędzy innymi kontynentami a Francją Południową ma miejsce.
No więc podsumowując, warto Marsylię odwiedzić i odwiedzajcie i smakujcie ją.
Dokładnie, a my pomału się żegnamy, e, idziemy na lotnisko szukać naszego gate'u, e, czy aby nie uciekł i czy na pewno samolot jeszcze na nas e, czeka. A wy pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie dzwoneczek e, i nie przegapicie wtedy żadnego odcinka.
Odwiedzajcie nas na Facebooku, na Instagramie i na TikToku, wszędzie tam jesteśmy.
No i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.